Wśród takich bagienek, tak mniej więcej sobie jadę w takich okolicznościach przez 35 minut. I już się powoli nastrajając, o, zaraz ta zieleń mnie otoczy i będę sobie robił dzyn, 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 dzyn. No i dojechałem. To się nazywa Brown's Camp. Tak zwana OHV area, Off Highway Vehicles Area. Czyli generalnie plac zabaw dla wszystkich, którzy lubią enduro i generalnie poginać po lesie. Bardzo dużo tu, bardzo są popularne te side by side car, czyli takie, wiecie, kamkamy, czy te Polarisy, to jest też świetne. Bardzo dużo do tego jest, no ale jak widać, jest też dużo motorów, quadów, wszystkiego. Ja właśnie się tu spotykam z kolegami na quadach. Nie lubię jeździć samemu, bo ten las jest olbrzymi, łatwo się tu zgubić. Poza tym boję, że jak się wywrócę, to ten. No i to jest takie, wiesz, staging, czyli ludzie sobie tu stoją i ten. I się rozpakowują, przepakowują, przygotowują. A jestem. Jeszcze dwa słowa, jak to mam zorganizowałem taką fajną rampę składaną. Tu się busik ładnie mieści. Przypinam go tylko na dwa pasy. Tam jest taka belka między fotelami, żeby nie jechał do przodu i zapinam jeszcze pasy do tamtych foteli na krzyż, żeby w razie wypadku mi nie przeleciał ten motor. Nie wiem, czy mnie to uratuje. No ale tak, mam to w miarę dobrze zorganizowane. Tam położyłem taką folię, żeby mi się Ford nie ubrudził. O. No i krótka akcja. Z dwoma rękami to już w ogóle, więc przerwa. A ja się ubieram.
That was good. Więc tu się stała dobra kaszanka po uderzeniu w drzewo. Teraz jest trochę naprostowana, ale generalnie to koło odpada totalnie. Chłopaki pojechali po samochód z przyczepą, bo udało nam się to wypchnąć. A te hałasy to bo tutaj też ten Browns Camp, gdzie jesteśmy, to nie jest tylko plac zabaw dla offroadowców, ale też dla tych, co lubią strzelać z karabinów, pistoletów, wysadzać bomby i tak dalej. To zazwyczaj idzie w parze zresztą. Na przykład żona strzela, a mąż jeździ, albo wszyscy razem jeżdżą, a później wszyscy razem strzelają. Generalnie, no, to jest poważny plac zabaw. No ale korzystając z chwili, że chłopaki jadą po sprzęt, to ja mam okazję poopowiadać o tym motorze. Więc tak, kupiłem go, bo bardzo chciałem spróbować współczesnego dwusuwa. On nie jest aż tak bardzo współczesny, 2012 rok, więc nie ma jeszcze tych nowych gadżetów typu wtrysku. I kurde bele, powtórzyłem to już wiele razy, ale uczciwie muszę przyznać, że jest dla mnie za mocny. Jeżeli jesteś na takim samym poziomie jak ja, czyli zwykły amator, co lubi czasem sobie odkręcić manetę, to szybko ta moc przestaje cieszyć, zaczyna bardziej denerwować. Jeżeli jesteś właśnie takim zwykłym ziomkiem, co lubi czasem wsiąść popyrkać, to odradzam. No chyba że lubisz po prostu to wrażenie, jak jest za mocno i ten wkręca się na te obroty nic tego, nic owego, robi ła i kurde leżysz i cię boli dupa. Tak to wygląda w moim przypadku. Dwa razy próbowałem jeździć na kole, dwa razy przegiąłem. Jestem zły na ten motor za to. Poza tym uwielbiam go. Wszystko inne jest fajne. Podoba mi się ten dwusuw, charakterystyka tak na niskich obrotach. Zaskoczyła mnie, 300. Może to dlatego, nie wiem jak 250 robią, ale ten podjeżdża pod góry pięknie. Błe, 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 błe. Zawieszenie to jest wersja w ogóle XC, taka chyba tylko w Stanach, czyli nie XCW, tylko XC, czyli no nie ma lamp, nie ma nic. Ma zawieszenie z prolinkiem normalnie, jak w motocrossowej wersji. XCW by miało tutaj te takie, wiesz, PDS, co nie ma tych wszystkich tu gadżetów, żeby haczyły, jak przejeżdżasz przez drzewa. Tu ma White Power, fajne zawieszenie. No i generalnie mam mieszane uczucia, bo jak go kupiłem, to mówię, ojej, jak pięknie tu pod te wszystkie szlaki, jak on wjeżdża tak łatwo, bem, bem, bem i jestem u góry, już tutaj naprawdę się wspinałem na piękne góry i to idzie dość łatwo.
Z zawieszenia nie jestem zadowolony, ale to dlatego, bo ono po prostu ma za twarde sprężyny. Zmieniłem na miększy przód, ale mi to nie pomogło, bo coś tam zepsułem i teraz nie mam tłumienia i więc nie mogę się wypowiedzieć o zawieszeniu, bo po prostu kurde wiem, że z tym konkretnie akurat coś jest nie tak. A już nie będę go serwisował, bo zaraz sprzedaję. Poza tym bardzo lubię. Jest w miarę solidny, miałem bardzo mocne gleby, tu może dzięki temu, że mam takie fajne osłonki. Kierownica jest też super solidna z takim specjalnym amortyzowaniem, więc też nie wiem, jak jest na oryginalnej kierownicy, bo tutaj mam dzięki temu podobno trochę mniej dokuczliwych wibracji i faktycznie nie, wibracje to nie jest coś, co mi akurat przeszkadza w tym motorze. Bardziej odczuwam je na podnóżkach, szczerze mówiąc, ale nie ma kłopotu. No i co? No i pięknie się spawuje, fajnie wjeżdża, wiesz, widać, że ma potencjał, tylko mówię wam, straszny, straszny, straszny wariat. Już na tych wysokich, super wysokich obrotach to jest taki w miarę okej, powiedziałbym, nawet trochę może rozczarowujący. Niskie obroty są wspaniałe, bo jest naprawdę dużo momentu, zaskoczyło mnie to strasznie i na niskich jest, da się to kontrolować. Natomiast ten taki średni zakres, gdzie on nagle włącza tą bombę, włączają bez żadnego ostrzeżenia. Spędziłem na tym motorze, nie wiem, z 5 godzin może. Cały czas nie mogę się do tego przyzwyczaić. Cały czas to przychodzi znienacka i robi mi straszne kuku. O co chodzi w tym za mocnym motorze? Jeżeli jeździsz po szutrach, jakichś równych, płaskich drogach, to im więcej mocy, tym lepiej. Wiadomo, możesz sobie robić poślizgi, kontrolować, być dumny, że potrafisz opanować tego szatana, to jest zajebiste, ale jeżeli jeździsz po hopach, po jakichś trochę technicznych terenach i wiesz, przechyli ci się ciało do tyłu i pociągniesz tą manetkę o ćwierć milimetra i w konsekwencji motor wystrzeliwuje na 2 metry w górę, przysięgam, ciebie zostawia z dupą na tym kamieniu, który się wbija, od zawsze się wbije tam tak najmniej korzystniej. I to jest po prostu okrutne. Więc jeżeli jesteś, motor mówię, ma, ach, co ja, więc wiesz, ja po pierwszej jeździe mówię, o nie, to nie jest dlatego. Tu dali ci taką opcję, że możesz zmienić, otwierasz to w moment i wymieniasz sprężyny tam. I zmieniamy sprężyn ma zmieniać charakterystykę tego silnika. Założyłem sprężyny dla było napisane, że for pussies. Założyłem tą sprężynę dla pipek i moim zdaniem nic się nie zmieniło. I cały czas wyrywa, no niuans może, jakiś niuans, nie? Więc to w ogóle nie pomogło.
Czerwonej, tej najostrzejszej nawet nie próbowałem, no mówię, ze średniej zmieniłem na Four Pussies i nic to mi nie pomogło. Nie umiem przez to jeździć na kole, nie umiem się uczyć tym motorem na kole, bo już mnie boli dupa, po prostu mam spuchniętą, mam ślady, kurde no. Poza tym, co mnie zaskoczyło, o tu coś popierdzieliłem. Taki jest wygodny do rozbierania, naprawiania. Nic z nim właściwie nie robiłem, poza wymianą tej sprężyny bez sensu. I wymieniłem rozrusznik na mocniejszy, ale teraz słyszę, że bending mi poszedł, bo kręci się jak szalony, ale niestety nie łapie. Rozrusznik więc słabo działał tak sobie, tak co drugi raz mi się udawało, ale kopanie ma kompresję, ale absolutnie nie jest to tak dokuczliwe jak kopanie czterosuwa, więc w sumie ten brak rozrusznika nie przeszkadza aż tak bardzo, chociaż następny motor enduro jaki kupię na pewno będzie miał rozrusznik działający w 100%. To jest dla mnie ważny punkt programu. I nie wiem, co tu mogę jeszcze opowiedzieć. No po jednym z gleb, cholera, po jednym właśnie z tych przegięć na kole, tu mi się takie coś stało, że właśnie od wtedy ten bendik się zepsuł, że ta gruszka tutaj mi się wbiła w rozrusznik i nie umiem tego naprostować. Już kopałem, starałem się coś robić, ale sobie nie poradziłem, poza tym też nie mam czasu. Poza tym właśnie co śledztwo robiłem, to te silniki są bardzo wytrzymałe, nie trzeba zmieniać tłoków jak w krosowych ćwiartkach. Więc spoko. Nawet jeżeli musisz, to jest to, co chciałem, dlaczego chciałem spróbować dwusuwy. Po tym, co mi się ostatnio stało w WRC, jak się urwał zawór i kosztowało mnie to całkiem niezły samochód, żeby naprawić ten jednocylindrowy, kurde, silniczek, to pomyślałem sobie, a spróbuję te dwusuwy, wiesz, będę sobie zmieniał tłok za $100, czy tam 150, kurde, euro cały zestaw naprawczy i w dupie miał. Ale nawet tych tłoków nie trzeba tutaj zmieniać. Te 300 mają naprawdę bardzo dobrą opinię. Chciałbym bardzo spróbować tą nową 300 od 2018 roku, które mają ten wtrysk. Podobno one są trochę łagodniejsze, troszeczkę lepiej da się je opanować. No mówię, to jest pierwszy motor w moim życiu, który naprawdę nazywam absolutnie za mocnym dla mnie i denerwującym mnie i że nie chcę się już nim więcej bawić. Ale nie chcę z nim, o tak, nie chcę z nim zostać na zawsze. Natomiast za każdym razem jak na niego wsiadam, to jednak gęba mi się bardzo mocno uśmiecha.
Znowu te piękne bagienka. Już teraz w drodze powrotnej. I ta wspaniała natura skłania mnie do różnych refleksji. No dzisiaj refleksję mam taką, że co to się w mordę jeża wydarzyło. O tak. Bo kurde bele, zgasł mi ten motor. Najpierw się zgubiłem, później dalej właściwie już myślałem, że ja jestem na dobrej drodze i chyba byłem, ale kurde, zgasł mi nagle i nie chciał odpalić. I na szczęście tutaj w Ameryce <laughs> ludzie sobie bardzo pomagają i się zatrzymał ktoś i pojechał po swoją ciężarówkę i mnie ściągnął. I mnie uratował, bo w tym lesie to bym tam, no kurde, utknął kompletnie. No i jakie mam refleksje? No zmartwiony jestem, bo zostało mi 20 dni w Oregonie, jeszcze bardzo dużo rzeczy do zrobienia i właśnie dorzuciłem sobie kolejną do listy, czyli naprawienie tego motoru, a już właściwie to powinienem go sprzedawać. No i tak mniej więcej wygląda moje życie. Jeżdżę, więc jestem. Jeżdżę, więc rzeźbię. No nie mogę powiedzieć, że nie lubię tego motoru, ale no ta przygoda tak dorzuciła ten kolejną kroplę goryczy. No, czyli są dwie. Raz, że jest za mocny, a dwa, że no kurde, nawet KTM w takim dobrym stanie, bo on miał tam z 50 godzin, jak go kupiłem, no i kurde, nie, tak naprawdę się nie zepsuł, po prostu coś tam w tym gaźniku musiało się zatkać, mam nadzieję, że przeczyszczę i będzie dobrze. Nie narzekam cały czas na życie, tylko że jest trochę cięższe, niż bym się spodziewał. <laughs> Jeżdżę, więc jestem.